Chcę zapytać, jak w tej perspektywie ma się zapatrywać biedny, skołatany katolik, który często jak ci luteranie w, w Skandynawii, albo jak ten molierowski bohater, prawda, który nie zauważył, że mówi prozą, podczas kiedy inni używają mowy wiązanej, sam już często nie wie, kim jest ten skołatany współczesny katolik. Jak się ma zapatrywać na te projekty obchodów rocznicowych, które są artykułowane w tych dniach dosłownie, prawda? Możemy czytać już pewne dokumenty katolicko-protestanckie, jakieś wspólne stanowiska. Jak mamy na to patrzeć, jak mamy czytać te dokumenty i, i jak mamy się zachować za rok o tej porze?
Bardzo dobre pytanie pana Grzegorza. Drodzy Państwo, to jest kurtuazja, ale która ma swoje zapodmiotowanie w apelu Jezusa z Nazaretu, żebyśmy wszystko czynili do tego, żeby zdobyć każdego człowieka. Drodzy Państwo, jeżeli strona kościelna, mówię tutaj generalnie, nikogo nie wyłączając, jeżeli strona kościelna będzie obchodzić reformację z innych racji, jak tylko z faktu, żeby pójść i zdobyć tych ludzi dla Boga, to popełni akt apostazji, czyli herezji. Bo, drodzy Państwo, świętować taką zbrodnię, świętować y, utożsamienie Boga z szatanem, to jest najwyższym aktem herezji. Nie znam, drodzy Państwo, nie znam, drodzy Państwo, drugiego człowieka w dziejach tych kultury duchowej, szeroko pojętej, poza Marcinem Lutrem, który w tak systematyczny sposób dokonał satanizacji Boga. Nie znam. I teraz, jeżeli pada takie pytanie pana Grzegorza o to, czy wolno mi taki akt najwyższej apostazji, najtragiczniejszy akt w dziejach ducha, żeby Boga Przenajświętszego, wiecznie doskonałego utożsamić z szatanem. Jeżeli ktoś chciałby pójść i świętować taki akt, jest czy będzie heretykiem. Nie ma, drodzy Państwo, innego określenia. Ale tutaj musimy być bardzo uważni, bardzo mądrzy, roztropni. Drodzy Państwo, Jeżeli ktoś pójdzie, ktokolwiek mieni się być katolikiem, ale po to, żeby po tych opłotkach protestantyzmu szukać jeszcze człowieka, żeby go zdobyć dla Boga i Kościoła Chrystusowego, to, drodzy Państwo, niech idzie, ale wolno mu iść tylko i wyłącznie w tym celu. Ale jeżeli wypowie, że chce świętować czy współświętować reformację, będzie zdrajcą Ewangelii i samego Boga, i samego Kościoła zbudowanego na świętym Piotrze i jako apostolskiego, słusznie pojętego. I nie inaczej mogę panu Grzegorzowi na to pytanie odpowiedzieć. I mamy wtedy jasność, że ja też, drodzy Państwo, nie tylko spotykam się, ja się przyjaźnię w świecie nauki z protestantami. Żebyście Państwo wiedzieli, to powiem Państwu takie paradoksy. To niemieccy protestanci opublikowali moje anty, radykalnie antyprotestanckie pisma w Niemczech. Nawet mi dopomogli w tym. A jak ja czasami tutaj pytałem i w niektórych środowiskach katolickich, jak pytałem o to, czy możemy poruszyć temat reformacji, o nie, zostawmy to. Czyli, drodzy Państwo, ja bym powiedział, że w tej chwili w świecie protestanckim jest więcej otwartości na to, co mają do zaoferowania katolicy czy nauka katolicka. A zauważam, że jest taka olbrzymia y, gotowość do kompromisów w naszym szeroko pojętym świecie katolickim, taka bojaźń, żeby broń Boże nie obrazić tych ludzi. Kochani Państwo, protestanci, protestanci, jak ja im mówiłem, tak się złożyło, że do prominencji protestanckiej w dyskusji zabierałem głos, bo wykładu mi nie wolno było z wiadomych racji głosić tam, gdzie się światowa prominencja luterańska spotyka w Niemczech Zachodnich, ale wolno mi było w dyskusji zabierać głos. I drodzy Państwo, to jak ja mówiłem, że drodzy Państwo, tak do tych y, luterańskich profesorów i bardzo wysokich dygnitarzy najwyższych na całym globie, drodzy Państwo, ja proponuję Państwu, jako kapłan rzymskokatolicki, żebyście Państwo zaczęli wreszcie czytać dzieła Lutra.
A wtedy zrozumiecie swoją własną tożsamość. Drodzy Państwo, takich braw, jakie otrzymałem wtedy, kiedy zachęcałem do tego, żeby luteranie czytali Lutra, bo wiecie Państwo, że na czym polega trik manipulacji, że naród luterański odcięto od pism Lutra. Proszę sobie wyobrazić, że bardzo ważne kwestie merytoryczne ujrzały dopiero w dwudziestym wieku światło dzienne. Zostały opublikowane prawie pięćset lat po reformacji. Czyli jak wtedy może się nawet świat nauki rozprawiać z reformacją, a cóż mówić o prostym narodzie, którego misją nie jest nauka, tylko godne, czyste, święte życie, jak nam ksiądz Jacek pięknie wyłożył i wprowadził nas w tę debatę.